Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże, tak jest, hipokryzja, której Konfederacja stara się nie dzielić i nie mnożyć. Jako reżyser, dokumentalista powinienem być właściwie zadowolony z tego, że emisja filmu dokumentalnego może skłonić Wysoką Izbę do tego, żeby procedowała i to w trybie pilnym, no bo tu natłok nawału, walka z mniemaną pandemią, a ta zmiana regulaminowa została przez prezydium skierowana na taką dość szybką ścieżkę. Ja się jednak z tego nie cieszę, bo właśnie słowo hipokryzja jest najlepszą diagnozą tej sytuacji. Gdyby Wysoka Izba chciała rzeczywiście wydać bezwzględną walkę przestępczości wobec nieletnich, no to mieliście tutaj przecież przed chwilą projekt Stop Pedofilii i zgodnie, porozumienie ponad podziałami skierowało ten projekt Stop Pedofilii na boczny tor do komisji. Nie chcieliście procedować do skutku tego projektu. Ponieważ Konfederacja nie znajdzie miejsca w tej komisji, nawet nie z braku animuszu, zapału do tego, żeby ścigać ohydnych zboczeńców, dewiantów, zwyrodnialców, tylko dlatego, że parytet, jaki nam wyznaczono, wynosi okrągłe zero. W związku z tym wstrzymamy się od głosu, kiedy przyjdzie pora głosować nad tym projektem.
Dziękuję bardzo, panie pośle.